Czekaj, zaraz. Dobra, jest.
Da radę, da radę, no.
No, zas się. Zas się. Zas się po prostu.
Sorry.
Dobra. Kręcisz?
Tak, tak.
No, także zaczynamy akcję, kurwa,
Poczekaj, bo lepsze światło.
Ale zatkał od góry.
piwonurek.
Czekaj sekundę. No, dawajcie. Kubuś.
Napierdalamy. A nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Zrobię tak.
Dawaj.
Wezmę sztacha powietrzem i mi wylewaj.
No. Teraz ja.
Całe wlałeś?
Całe poszło? Czekaj, nie wiem.
No, tak, poszło wszystko.
Było otwarte, pełne było piwo.
Tak.
No nie, nie było pełne,
Nie.
Nie było pełne?
było tak
A.
Było 3/4
pół, ale...
Dobra, to teraz czas na
chyba, albo pół.
Dobra, teraz ja.
zmianę.
Strasznie w pizdę tutaj piany leci.
No. To się pieni.
Pfu.
Chuj.
Próbowali lać.
Lecimy dalej. Oczywiście wszystko podpierdolone. Dobra, zatrzymaj dąb, ja idę to umyć.
Dobra. To weź mi jeszcze piwo z tej kraty.
Nie.